Tu Rembertów Bezpośrednio. Witamy Wam w kolejnej, wraz w kolejnej odsłonie naszego vloga. Tym razem opowiemy Wam o inwestycji, na którą długo czekaliśmy, zbieraliśmy podpisy, która się wydarzy lada moment. Jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, co się dzieje w Rembertowie, obserwujcie nas, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek. Oddaję głos.
Tak jak powiedział burmistrz Olek Lesiński, ta, ten fragment infrastruktury, w, re, infrastruktury drogowej w Rembertowie był długo oczekiwany, był przez nas zabiegany. Robiliśmy podczas naszych imprez rowerowych, mas krytycznych, różnego rodzaju rajdów, imprez dzielnicowych, akcje zbierania podpisów. Zebraliśmy kilkaset podpisów, które przekazaliśmy prezydentowi Trzaskowskiemu i dzięki temu udało się przyspieszyć budowę tej jego jakże ważnego fragmentu łączącego ulicę Zesłańców Polskich z ulicą Żołnierską.
No to dzięki, dzięki projektowi, który został wcześniej przygotowany przez Urząd Dzielnicy, udało się we współpracy z Z D M-em zminimalizować wycinkę drzew na odcinku, na którym będzie przebiegała ścieżka rowerowa i teraz jakby obecne, obe, obecny kształt tego odcinka już pozostanie taki sam, żadne kolejne wycinki nie, zosta- nie będą przeprowadzane.
Planowo budowa ma się rozpocząć pod koniec czerwca, czyli już bardzo niedługo, i zakończyć się jesienią tego roku, także jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze w tym roku na jesień pierwsi rowerzyści będą mogli skorzystać z tej ścieżki pieszo-rowerowej, która ma powstać, bo nie zwizu-, zwizuowa-, zwizual... <laughs> Ciężkie słowo wymyśliłem.
Nie
Zwizualizować.
Tak, nie pokazaliśmy, gdzie ma powstać.
pokazaliśmy.
Po tej długości tutaj ma powstać ta ścieżka pieszo-rowerowa.
To ja na koniec jeszcze podpis- podsumuję. Najpierw była koncepcja dzielnicy, potem zaczęliśmy zbierać podpisy podparcia, na, podparcia, poparcia na naszych masach rowerowych. Marcin przekazywał potem przy okazji wizyty prezydenta Trzaskowskiego te, te podpisy do, do rąk własnych prezydenta. Padły deklaracje, że, że ta droga powstanie i rzeczywiście odrobinę to trwało, dlatego, bo miasto zdecydowało, że sięgnie po środki unijne, żeby zbudować tą drogę, a jak wiadomo, młyny w Unii Europejskiej mielą powoli, ale na szczęście skutecznie, więc cieszymy się, że to dojdzie w końcu do realizacji. I teraz co ważne, nie kończymy na tym, ponieważ samorząd rembertowski widzi potrzebę dalszej rozbudowy dróg rowerowych i tak, następny, następny etap, to znaczy od ulicy Żołnierskiej dalej do Ronda Grancowa, Być może powstanie. Rada Miasta przeznaczyła na to dwa i pół miliona złotych. Projektowanie jest skomplikowane i wydaje nam się, że znowu będą potrzebne wasze podpisy do tego, żeby miasto było przekonane co do tego, że to jest ważna inwestycja, więc na najbliższej masie rowerowej we wrześniu będziemy was prosić o złożenie znowu podpisów poparcia.